I C Podhalanin odprawiony ze stacji Wysoka Kamieńska. Wagony sypialne na końcu składu pociągu i wyjechały. Odjeżdża Intercity Przemyślanin. Przed Przemyślaninem, piękny rozruch, przed Przemyślaninem była Chińczyk, yy, był Chińczyk. A teraz widzimy dziewiątkę zmodernizowaną z te telewizorami, więc pasuje. Więc idealne połączenie, zmodernizowana dziewiątka i zmodernizowana siódemka z reflektorami jak wyglądających na Chińczyka. Więc po prostu lepiej nie może być. War zmienia skład wagonu drugiej klasy, a na samym końcu wagon drugiej klasy, ale stary. Magia P K P. I C Gałczyński w Wysoce Kamieńskiej. Właśnie go przed chwilą odprawili. Wyjeżdża pierwszy wagon, pierwsza klasa i druga klasa, druga klasa, druga klasa, druga klasa, druga klasa, druga klasa i druga klasa. Połączona z pierwszą.